Siemanko, moi drodzy, dzisiaj musimy po pierwsze mówić bardzo cicho, bo jest noc i pomyślałem, że możemy podglądnąć moje zwierzaki, bo wiecie, nie wierzę w to, że jakiś pająk nie jest głodny i właśnie nie oczekuje na swojego świerszcza, także plan na dzisiaj jest taki, że patrzymy, co jest na zewnątrz, no i ewentualnie karmimy to. Ja sobie, słuchajcie, przygotowałem parę terrariów już na biurko z tymi ptasznikami, które są strasznie wrażliwe na jakiekolwiek drgania, w związku z tym idziemy tam, no i patrzymy, co się wydarzy, bo ja nie mam pojęcia. Wiem tylko, że będzie fajnie. I to tak, świerszcze są już przygotowane. Co lepsze, widzę, że Megapobema totalnie wyszła. Ja jej nigdy, nigdy, nigdy nie widuję, jak jest na zewnątrz. No i słuchajcie, niestety ona jest bardzo podatna na drgania. Plan jest taki, że ja teraz delikatnie otworzę szybę, ale jestem pewien, że ona po prostu ucieknie. Ale trudno, poczekamy z otwartą szybą, bo widzicie, tak to jest z tymi ptasznikami, kurde. Dobra, kładę szybę. Bo nie żeby coś, ale tak się składa, że już wcześniej tutaj otworzyłem szybę u jednego ptasznika. No i słuchajcie, tak się składa, że jest to Avicularia juruensis morfotyp typu drugiego, tylko że niestety się schowała, bo ona to już jest tak przeczulona, że to w ogóle to już jest poza skalą, ale poczekamy, aż wyjdzie. Ja będę tutaj się czaił. Ziomy, wyszła avicularia najlepiej i to wyszło tak konkretnie. O, niech ją, jak ona wygląda. Postaram się podejść jeszcze bliżej. Trudno, najwyżej się cofnie, a ja poczekam, aż wyjdzie znowu, ale tylko zobaczcie na to ubarwienie. O kurde, jak ona wygląda. O nie, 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 kurde, cofa się. Cholera, przegiąłem, no ale dobra, zaraz wyjdzie znowu, jej damy świerszcza. Posłuchajcie, genialnie, genialnie, genialnie. Pozwoliłem Megapobemie wyjść na biurko. I teraz, kiedy ona sobie po prostu tutaj idzie, czekajcie, włączę lampę. Tylko na nią zobaczcie. Ej, to się tak strasznie rzadko zdarza, że mogę ją dostrzec. Jaka jest zjawiskowa i już wielka. O, niech ją. No dobra, to jeśli tak, stoi sobie po prostu wręcz genialnie, no to łapiemy świerszcza. Jedziemy z tym, gdzie jest świerszcz. Tam, bo już podłożyłem pod inne terrarium. Dobra. Dobra, ziomy, rzucamy świerszcza. Puszczam go. Dawaj, dawaj, dawaj. O nie, co to ma być Megapobema? O, słuchajcie. Wydaje mi się, że to może już za chwilę nastąpić. Megapobema, czy ty sobie nie zdajesz sprawy, że pyszny, tłusty świerszcz czeka tuż za rogiem?
Jest, złapała, słuchajcie. Ile trzeba było ją zachęcać w ogóle do tego, no ale jednak złapała. No dobra, pierwsze karmienie w odcinku jest gotowe. Szkoda, że akurat stoi dokładnie obok terrarium, a raczej obok taśmy, którą jest zaklejone terrarium. Się udało, słuchajcie, bezinwazyjnie ją po prostu zagonić do pojemnika. Nie powinna być teraz jakoś mega wkurzona o to, bo sobie stoi ze świerszczem. O, dokładnie o to chodzi. Teraz, słuchajcie, podnosimy pojemnik. O nie, widzicie? Za mało zagoniłem. Leciutko dotknę nie tą stroną. No wejdź sobie. O, mamy to, słuchajcie. Pyk. No Megapobema generalnie strasznie energicznie reaguje na dotyk i robi to śmiesznie, bo, że tak powiem, bardzo szybki i krótki ruch wykonuje. No, ale jest ładna. Dobra, słuchajcie, misja z Megapobemą jest wykonana. W takim razie awikularia znowu siedzi, bo jeszcze wyszła w międzyczasie, ale się schowała, ona zaraz wyjdzie. Ale ja tam już widzę, że awikularia druga mi wyszła, słuchajcie. To chyba jest pora awikularii teraz. Aha, może zamknę jeszcze przy okazji Megapobemę. Dobra, idziemy tam. Patrzcie tylko na to. Postaramy się otworzyć to. Nie schowaj się, proszę, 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 nie schowaj się. O, jest, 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 jest. Trzykrotka trochę poskrzypiała, ale udało się, słuchajcie. Na początku zobaczmy, jak pająk w ogóle wygląda. Kurde, też jest ładna. Ona, słuchajcie, liniała. Zobaczcie w ogóle. Tu jest ich wylinka, o, dokładnie. No i to teraz, dzisiejsza noc, to jest ich pierwsze wyjście. No i jakieś półtora tygodnia jej zajęło stwardnienie po wylince. O kurde, patrzcie, a tu jest awikularia Minatrix, ale najlepiej. Ale dobra, wracamy do tej. Puszczamy jej tutaj świerszczyka. Aha, tylko że świerszcz musi ruszyć czułkiem najpierw, no nie? O, jest, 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 normalnie na niego skoczyła, słuchajcie. O, może się uda ją obrócić teraz. Ani jej się śni zmiana miejsca, tylko zobaczcie, po prostu siedzi i szama świerszcza w najlepsze. Kurde, to wiecie co, możemy jej rzucić jeszcze jednego, no bo nadrabia masę po wylince. Proszę bardzo. Jest twój. No. O, jest walka. Dave.
O, patrzcie, wraca do siebie. No dobrze, upolowała, to wraca. A tu same kupy widać teraz na tym ujęciu. No trudno już. Jest Cyanognathus najlepiej, zobaczcie tu. O, nie wierzę. Słuchajcie, no to tego to naprawdę tak rzadko się widuje. To jest zawsze dziura w ziemi, serio. Zawsze jest dziura w ziemi, jest taki płochliwy. O, widać jej niebieskie chelicery, widzicie? Bardzo lekko zabarwione. Jak jest młody osobnik, to jest cały różowy i ma jeszcze tak totalnie mocno zabarwione te chelicery. Tutaj już u dorosłego to zanika, natomiast pozostaje na takiej zasadzie. No i dobra, myślicie, że uda się zrobić tak, żeby otworzyć to terrarium i ona się nie cofnie? Dobra, próbujemy. Jasny gwint, ale by było dobrze. To by był mój pierwszy nagrany atak Cyanognathusa chyba. Chociaż nie, chyba raz kiedyś nagrałem. No ale dajcie spokój. Kurde, nie chowa się. Jest, cały czas tu jest. O men, patrzcie tylko. Ona po prostu oczekuje na ofiarę. Jak ona sobie genialnie siedzi w tej tubie. Tak jak jej przygotowałem, tak od razu zajarzyła, że to jest to. No to dobra, idziemy po świerszcza. Dobra, ziomy, jedziemy z tym jak coś. Sorry za to, że się trzęsie obraz, ale mam strasznie ciężki sprzęt na jedną rękę. Nie wiem, gdzie go puścić. Może tu? No, może tu go puśćmy. O, dobra. No i dobra, słuchajcie, oczekujemy. No nie, no ale to... O! Jasny gwint! O, i tyle! I tyle! O, słuchajcie, tutaj mamy pewniaczka akurat. To jest Pamphobeteus S P Mascara. To jest jedna z dwóch samic, ta jest młodsza. I myślę, że bez problemu... O, o, kurde, trochę ją rozproszyłem, ale to nic, słuchajcie. Akurat w tym przypadku ptasznik się nie rozprasza. Dobra, puszczamy go. Ło, proszę bardzo. Aż tylko chrupie chityna na świerszczu, moi drodzy. Pamphobeteusy. No, no a tutaj, tu jest moja samica po kopulacjach, co była ostatnio? Wyszła? Kurde, wyszła też, słuchajcie, wyszła locha. Ej, no to dobra, robimy to z marszu w takim razie, nakarmimy też starszą. Uciekła. Widzicie, podjarałem się za bardzo. No ale już trudno, wrzucimy jej tam po prostu, może coś będzie widać. Ruszę troszkę. O, dobra. Myślę, że jeszcze to się uda, słuchajcie, zrobić fajnie. Ja i tyle. Tylko słuchajcie, wyrzuciła trochę podłoża. Czekam, aż mi ornata wyjdzie, ale nie wiem, czy wyjdzie, cholera. Ło, wyszła jedna z cingulat, ale fajnie. Tu mam włoskie cingulaty. No to słuchajcie, skoro wyszła, to można by spróbować jej dać teraz świerszcza. Kurde, już się chowa, ale to jest je, y, największa, jaką mam.
O, no i to rozumiem, słuchajcie. Dobra, daję świerszcza, zanim ucieknie. Ej, słuchajcie, przegrzał mi się aparat i w międzyczasie, jak wymieniałem baterię na chłodną, która ma jeden procent, cholera, to mi cingulata zaczęła wychodzić, ale to nic. Może się uda ją nakarmić w ten sposób. Ło, no nie, no słuchajcie. No kwintesencja, bez jaj. Czy wy to widzicie? Jak ona sobie to chwyciła. I wydaje mi się, słuchajcie, że jest po wylince, bo skubana jest taka ładna, że szok. <laughs> Złaź. No, no wiemy, jest to twój świerszcz. Dobra, mamy to, ale fajnie, słuchajcie. Kurde, nagrana i to tak perfekcyjnie po wylince. Ale spoko. Ty, no jest tak już wielka, że trzeba jej zmienić tego braplasta. No a zobaczcie, co się dzieje u grupówy Rufilat. O kurde. No szkoda, że wszystkie póki co są z tej strony, a nie z drugiej. No ale ilość tych pająków robi wrażenie. O, zobaczcie, a samiec wersji może by chapnął świerszcza. Stary nie jest. O, widzicie, schował się. Ale czy my go zachęcimy świerszczem? Ło kurde, jak momentalnie. Patrzcie na niego. No tak, trzeba mieć siłę, żeby napełnić takie bulbusy. Piękny samiec wersji. Niech wcina. O, słuchajcie, wyszła Avicularia minatrix i to wyszła tak doszczętnie. Tylko akurat niedobrze, że siedzi na przedniej szybie, no bo teraz jej terrarium nie otworzymy. No nic, musimy poczekać, aż może z niej zejdzie. Jest w trakcie właśnie. I to jest samiczka po kokonie. I młode mam tutaj. No i już tam jest pierwsza L jeden. O, patrzcie, łazi, nawet widać ją. Pierwsza L jeden, moi drodzy. No fantastycznie. No dobra, w każdym razie mamusia. Spróbujemy delikatnie otworzyć. O, dobra. Słuchajcie, to się uda. Kurde, uda się. Tak. Dawaj. O kurde, ej, jakie to było szybkie. O, skubana w okamgnieniu skoczyła. Nieźle. To pewnie przez ten wypasiony ornament na odwłoku, nie? Ale jest ładny. No dawaj, dawaj. Kurde, ty bo... O, o i patrzcie, no i już się chowa.
Złapała to, po co wyszła, no i wraca do środka. <laughs> No i nie ma. Druga noc poszukiwań, moi drodzy. Wczoraj nic już nie chciało wyjść, dlatego nagrywam jeszcze dzień później. No i dobra, najlepiej się złożyło, bo sami zobaczcie. Mój Tliltocatl albo Pilosus Nicaragua, potocznie zwany ptasznikiem kędzierzawym, wyszedł. Podejrzewam, że nie jest na zewnątrz terrarium bez przyczyny. No i będzie chciał jakiegoś świerszcza złapać. To jest moja samiczka. Z tego co pamiętam, no z sześć lat ją mam, więc już też nie mało. No i zobaczcie, tylko ona ewidentnie czeka na świerszcza, ale jest trochę z tyłu. Dobrze by było ją jakoś wygonić troszkę bardziej, żeby nam się pokazała. Także możemy, słuchajcie, na początku tylko spróbować lekko pęsetą i zobaczymy, czy ona w ogóle będzie się wybierała do przodu w kierunku drgań, czy nie. No chodź trochę. O, dobra, słuchajcie. Myślę, że to może być to, ale dobra. Zaryzykuję jeszcze troszkę. No chodź. O, dobra, słuchajcie. O kurde, wystraszyła się trochę. Dobra, słuchajcie, teraz jest genialnie, żeby jeszcze tutaj troszkę poruszyć tą ziemią. I wyjdzie do nas do przodu, o tak. No chodź. Dobra, nie ryzykuję, rzucimy jej świerszcza. No i dobra, ziomy, albo się uda, albo się nie uda. Puszczam świerszcza. O, niech to, świerszcz uciekł. Kędziorek się wystraszył. O, dobra, jest świerszcz tutaj. Muszę go złapać, słuchajcie, bo mi wszamie moją trzykrotkę, bo to jest kubański. Dobra, ziomy, drugie i ostatnie podejście. Rzucę jej tak tam dalej może. No nie, i schowała się. A niech ją szlag, dobra. W takim razie, słuchajcie, zabieram tego świerszcza. On leci do utylizacji. Dobra, ziomy, to zmieniamy na chwilę repertuar i zobaczcie sami, że tu jest po prostu Penelopa i ona oczekuje w tym momencie na szczura. I tak pomyślałem, że w zasadzie może by się udało wsadzić GoPro po prostu do niej do terrarium. Zobaczmy, czy to się uda, słuchajcie. Dobra, lampy są i teraz wsadzimy GoPro. Dobra, otwieram szyby. Dobra, ziomy, jest trochę ciemno, wybaczcie, ale po prostu nie chcę stresować węża takim pełnym, mocnym, białym światłem. Więc spróbujmy tak. No co ty, Penelopa? No i co teraz zrobisz? Nigdy jej nie rzuciłem w ten sposób szczura. Ciekawe, czy go zje.
No dawaj, Penelopa. Otwórz pyska. Będzie. Jest, jest, jest. Patrzcie. Zaczęła jeść, ale spoko. Nigdy jej tak nie dawałem, słuchajcie. Na nic się tutaj GoPro w sumie nie przydało, bo atak był żaden, że tak powiem. Ale przejdźmy do Reginy, słuchajcie, bo tam będzie fajniej. No dobra, słuchajcie, ale tutaj jest Regina. I mi się wydaje, że ona to już dużo chętniej wyleci po szczura. Tylko widzę, że trochę węże są stremowane w nocy, jak się ich karmi i się używa lampy do tego. O, aczkolwiek słuchajcie, to już główka, ups, główka zaczyna wystawać. Moja droga, lepszej okazji na szczura już nie będzie. Kurde, upadł mi szczur na ziemię i to dopiero ją sprowokowało do ataku. No nic, jeśli chodzi o węże, to dzisiaj spektakularnie nie jest, ale może tu gdzieś jest jakiś pająk jeszcze. Kurde, jest Irminia, tylko zobaczcie, no nareszcie wyszła, o man. Może się uda ją zobaczyć, jak otworzymy szybkę. Oby, oby, bo słuchajcie, to już jest takie piękne. Ona jest najedzona, więc nie będziemy chyba jej karmić. Zaraz się przyjrzę odwłokowi. O, najlepiej. No i proszę bardzo. Taki miks kolorystyczny to ja rozumiem. Ej, bez jaj, to jest ptasznik idealny, nie uważacie? No i jeszcze fakt, że ma tak strasznie mało jakichkolwiek długich włosków na odwłoku, powoduje, że on jest taki aksamitny w wyglądzie. Nie no, po prostu miazga. Ptasznik idealny, no. Ale jest piękna. No ale nie możemy jej nakarmić, słuchajcie, bo zobaczcie, że ten odwłok jest naprawdę duży. W związku z tym, no byłoby nieroztropne dawać jej jeszcze, bo ona totalnie nie potrzebuje. O, ruszy się dla nas, ale fajnie. Patrzcie, nie wie jak wrócić. No musisz pokombinować jeszcze chwilę. O, dobra, udało się. Jesteś na właściwym torze, moja droga, żeby się teraz ukryć. No ale dobra. Ej, zabijcie mnie, nie nagrałem tego ataku, niech to szlak. Kurde, nie włączyłem nagrywania i słuchajcie, tak sobie nagrywałem cudownie, nie nagrywając. Może się uda, że ją skusimy na jeszcze jednego, bo tak wybiegła skubana wcześniej. Było widać cały ten zjawiskowy karapaks. O, no chodź. No chodź trochę jeszcze, proszę. Ja nie mogę, tylko zobaczcie na to ubarwienie. Ale jest miazga. A, widzicie, dotknęła pęsety i się wystraszyła. Dobra, trzymaj. Puszczam. O ja.
Ależ jest ładna, o grubo. Nie no, słuchajcie, miazga. Jestem w szoku tych włosków, ubarwienia, jeśli chodzi o uda i tak samo o karapaks, ale odwłok też jest totalnie szalony. Kurde, no jakie kolory masz, niech cię szlak. No, Juruensis morfotyp typu drugiego ziomy. Piękna samiczka. No i dobra, kochani, na dzisiaj to wszystko, bo wszystkie z pająków póki co są schowane, a nie chce mi się kolejną noc tu siedzieć. W każdym razie, jeśli film wam się spodoba i dacie dużo łapeczek w górę, to nie widzę problemu, żeby nagrać kolejną część, no bo w tym filmie zobaczyliśmy raptem cząstkę całej mojej hodowli, także jak chcecie drugą część, to napiszcie w komentarzu i dajcie łapkę w górę. Tymczasem z mojej strony to jest tyle. Trzymajcie się, na razie i hej!